Hej, hej! W ramach podziękowania za dwa tysiące subów mojego kanału postanowiłam przygotować dla Was kreatywny konkurs. Rozdanie będzie miało troszkę inne zasady niż poprzednie, które organizowałam, dlatego zapraszam Was również do opisu, gdzie będziecie mogli się dokładnie zapoznać z zasadami. W tym konkursie możecie wygrać dowolną grę, podstawkę lub rozszerzenie do danej gry, która do tej pory pojawiła się na moim kanale. Wyjątkiem jest Prehistoric Kingdom, ponieważ obecnie tej gry nie da się zakupić. Konkurs jest w pewnym stopniu wyjątkowy, ponieważ tym razem to Wy wybierzecie zwycięzcę, głosując łapeczkami w górę na najlepszy komentarz pod tym filmem. Aby wziąć udział w konkursie, należy spełnić trzy proste zasady. Należy publicznie subskrybować mój kanał na YouTube, link z instrukcją, jak zmienić te ustawienia na publiczne, tak żebym mogła sprawdzić, czy faktycznie subskrybujecie kanał, znajdziecie w opisie filmu. Należy obserwować mnie na Instagramie, link do Instagrama również znajdziecie w opisie filmu. I trzecia, najważniejsza tutaj zasada, w komentarzu pod tym filmem napiszcie, jaką grę chcielibyście wygrać oraz napiszcie rymowany wierszyk na temat właśnie tej gry. Na przykład, jeśli chcecie wygrać najnowszy dodatek do The Sims cztery, to napiszcie wierszyk właśnie o nim. Rymowanka powinna mieć minimum siedemdziesiąt znaków, także bardzo proszę, zwróćcie na to uwagę, żeby później komuś nie było przykro, że jednak nie wygrał przez ilość znaków. Napiszcie także, jaki jest Wasz nick na Instagramie, ponieważ tam będę się z Wami kontaktować w przypadku wygranej. Mam dla Was również specjalny bonus. Jeśli do końca trwania konkursu uda nam się wbić dwa tysiące pięćset subów, to wtedy drugi komentarz z największą ilością łapek zostanie również nagrodzony. Udział w konkursie możecie wziąć do dwudziestego trzeciego maja do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, a wyniki zostaną ogłoszone dwudziestego czwartego maja na moim kanale. Jeszcze raz dziękuję Wam za to, że ze mną jesteście i życzę Wam powodzenia! No i oczywiście masę kreatywnych pomysłów na rymowankę. Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.